Już od kilku lat mówi się o konieczności podniesienia pensji pracowników zatrudnionych w jednostkach miejskich. Sprawa jest już na tyle pilna, że jak nieoficjalnie się dowiedzieliśmy, z urzędu odchodzą wykwalifikowani i doświadczeni pracownicy. Ostatnio trzy osoby zrezygnowały z pracy w referacie gospodarki odpadami, a to podobno tylko jeden z przykładów. Z powagi sytuacji zdają sobie sprawę władze naszego miasta, które same w taki sposób oceniają miejską płacę.
No nie jest za wysoka, będziemy się do tego przymierzali, także chcemy regulacje płacowe od nowego roku wprowadzić, a referat już jest odbudowany.
Co nikogo nie powinno dziwić, jednak są to nowi, mniej doświadczeni pracownicy.
Przymierzamy się do tego, żeby w nowym budżecie takie podwyżki się znalazły, ale jak już będzie wszystko uchwalone, bo to będą radni musieli też podejmować decyzje, także wtedy dopiero poinformuję, bo to nie chciałbym takich informacji nie do końca już zrealizowanych przekazywać.
Nie wiadomo, o ile miałyby wzrosnąć płace, wiadomo za to komu.
Będzie to dotyczyło wszystkich jednostek miejskich. Nie chcemy, żeby tylko to było w urzędzie, ale tak samo i w jednostkach kultury, w jednostkach oświatowych, tam, ale oczywiście bez nauczycieli, bo nauczyciele to są całkiem inaczej finansowani. Ale przede wszystkim te osoby, które są zatrudnione w szeroko pojętej strukturze miejskiej.